Dziś w studiu Koszalin na fali jest ze mną Edu, przedstawiciel kibiców Gwardii Koszalin. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
W tym roku przypada siedemdziesięciopięciolecie. Jakie obchody przygotowujecie na, ten, na tą, na tą uroczystość?
Obchody przypadają na, dokładnie na trzeci czerwiec bieżącego roku, to będzie siedemdziesięciopięciolecie naszego klubu, istnienia naszego klubu. Sama inicjatywa związana z uczczeniem istnienia naszego klubu powstała już w ubiegłym roku, zawiązała się w ubiegłym roku. Zajęli się tym kibice, grupa doświadczonych kibiców, którzy już niejednokrotnie organizowali wszelkiego rodzaju akcje charytatywne, ale też obchody związane z okrągłymi rocznicami istnienia naszego klubu, czyli sześćdziesięciopięciolecie, siedemdziesięciolecie, a nawet i sześćdziesięciolecie. Zorganizowaliśmy, właściwie już celebrujemy tutaj te obchody, te, te, to, te święto, bo jest od, czynna od czwartego maja wystawa poświęcona naszemu klubowi i dotyczy nie tylko piłki nożnej, ale również wszystkich sekcji, które funkcjonowały na przestrzeni siedemdziesięciu pięciu lat istnienia klubu. Tą wystawę cały czas możemy odwiedzać regularnie w dni powszednie od poniedziałku do piątku w godzinach szesnasta dziewiętnasta do, od czwartego maja do, do końca, właściwie do pierwszego czerwca, być może zostanie jeszcze przedłużona o jeden dzień. Także tutaj już jesteśmy na tym etapie świętowania, że tak powiem. Warto na pewno tą wystawę obejrzeć, bo jest tam włożona duża praca ludzi, którzy poświęcili swój czas, włożyli w to dużo pracy, przede wszystkim serca, zebrali potężną ilość materiałów, dotychczas wiel, wielu z nich niepublikowanych. Także tutaj przy okazji zaproszę wszystkich bardzo chętnie na tą wystawę, bo naprawdę warto.
Czy planowane były jakieś obchody, które zakłóciła pandemia?
Generalnie braliśmy pod uwagę turniej piłki nożnej związany z kibicami, z drużynami kibiców, ale z racji tego, że nie mieliśmy pewności, jak będą funkcjonować te obostrzenia, które co chwilę, którymi co chwilę jesteśmy częstowani, więc zrezygnowaliśmy z tego na ten czas. Jeśli teraz sytuacja pokaże, że, że, że wszystko będzie zluzowane, to obostrzenia będą zluzowane, to jest opcja, że ten turniej zostanie rozegrany w okresie letnim, być może w lipcu, być może w sierpniu. Ale sama w sobie ta pandemia, jeśli chodzi o naszą organizację, nie przeszkodziła zbytnio, ponieważ nie skupialiśmy się na meczach z racji tego, że, że, że mecze odbywały się bez kibiców, więc tutaj skupiliśmy się konkretnie na organizacji tych obchodów.
Jak obostrzenia wpłynęły na piłkę nożną i kibiców?
Miało ogromny wpływ, miało ogromny wpływ, ponieważ piłka nożna bez kibiców straciła swój cały urok, mógłbym powiedzieć nawet prestiż. Wielu kibiców jakby usnęło, że tak powiem w cudzysłowie, to biorąc te słowo, usnęło, bo po prostu już przestało działać. Mecze w telewizji nie jest to samo, co, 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 co mecz na żywo, który możemy obejrzeć.
Kluby piłkarskie poniosły w związku z pandemią potężne koszty. Do dziś wiele klubów nie może się wykaraskać z tych problemów finansowych. Natomiast kibice, no kibice są cały czas w gotowości bojowej. Jak tylko wszystko wróci do normy, a właściwie wraca już z dniem dzisiejszym, także kibice też wracają na stadiony. Jeśli to potrwa, jeśli to wszystko wróci na normalne tory, myślę, że sytuacja i w piłce nożnej, w sporcie i, i tutaj w kwestii kibicowskiej również wróci do normy.
Kibice w społeczeństwie nie są odbierani często zbyt dobrze, no ale wiem, że to jest to środowisko, które aktywnie działa społecznie. W jakich obszarach działacie?
Zgadza się, no kibic z reguły jest często postrzegany jako ta część taka gorsza, aczkolwiek przekrój ludzi wśród kibiców jest ogromny. Spotykamy naprawdę różnych ludzi wśród kibiców. No i wśród tych ludzi są tacy, którzy mają otwarte serca i często działają charytatywnie, często pomagają tym biedniejszym, nie mało w nich empatii, są wrażliwi na krzywdę ludzką, również zwierzęcą, bo przecież też się pomaga różnego rodzaju schroniskom zajmującym się bezdomnymi zwierzętami. Działamy w, we wszelakich możliwych obszarach i tam, gdzie możemy pomóc, tam jesteśmy. No ale chciałbym też tutaj jeszcze zaznaczyć, że jest to taka własna inicjatywa, nie jesteśmy jakby do tego zmuszani przez żadne organizacje, instytucje. Wszystko to wychodzi od nas, od kibiców i na pewno nie jesteśmy najemnikami. Tutaj mam na myśli, nie może nas wynająć, bo ktoś nas potrzebuje do danej akcji, prawda? Potrzebny, a wiadomo, że kibic to jest jednak jakiś pewnego rodzaju nośnik. Jest w jedności siła i to nas na pewno tutaj dużo nam pomaga, bo, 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 bo tworzymy tą jedność i, i, i jesteśmy silni. Nie zawsze musimy to wykorzystać na stadionach, możemy też to wykorzystać w tej inne, na tej innej niwie i pomóc tym ludziom, którzy potrzebują na, naszej pomocy.
Oprócz działań charytatywnych staracie się też wpływać na otoczenie. Możesz opowiedzieć coś o akcji Stadion dla Koszalina?
Tak, taka akcja już miała miejsce parę lat temu. Właściwie cały czas ta akcja żyje, ale ledwo co. A wynika to z tego, że nie spotkała się z aprobatą ze strony władz miasta, ratusza. My robiliśmy co mogliśmy, próbowaliśmy powalczyć ten stadion, który byłby stadionem miejskim, na którym mecze swoje mogłyby rozgrywać także inne kluby. Stadion, którego miasto na pewno potrzebuje. Miasto ponad stutysięczne powinno mieć taki stadion, bo ten, który aktualnie mamy i traktujemy go sentymentem, ale no nie oszukujmy się, to jest to stadion stary, stadion, który ma już czterdzieści lat i tylko niszczeje. Niestety nie ma żadnego tutaj dźwięku w związku z tym stadionem. Próbowaliśmy to robić również poprzez kluby kibiców klubów z Ekstraklasy, bo można było spotkać na meczach Ekstraklasy również banery związane z tym stadionem dla Koszalina. Miasto jednak nie podjęło tego wyzwania.
Chociaż cały czas, że tak powiem, mamią nas tym, że, że, że ten stadion będzie, że ten stadion będzie, co jakiś czas te akcje ożywają, gdzieś tam próbują się, niektórzy, niektórzy próbują coś z tym fantem zrobić, aczkolwiek nie ma żadnych wymiernych efektów, temat wydaje się być zamieciony i na tę chwilę jedyne, co, co możemy zrobić, to tylko cały czas gdzieś działać w tym kierunku, żeby powalczyć o ten stadion, ale to, to, to ciągle jest za mało, ciągle jest za mało, spotykamy się tylko przy ewentualnych wyborach z tą kiełbasą wyborczą, zresztą już dawno przeterminowaną, ale takie obiecanki już nie odgrywają dla nas jakiejś większych, większej roli, nie wierzymy w to po prostu.
Teraz czy dawniej? Kiedy kibice angażowali się czy angażują się bardziej w działania społeczne i jakie są y, obszary tych działań?
Czy bardziej teraz, czy bardziej kiedyś? Kiedyś kibice mieli jakby inny cel. Za czasów rządów komunistycznych właściwie całe społeczeństwo, także i kibice mieli jeden cel, obalić tamtejszą władzę i uzyskać wolność i demokrację. I to był ten jedyny cel i aż wielki cel, o który ci kibice walczyli i dopięli swego. Dzisiaj dynamika w życiu jest potężna, co chwilę spotykamy się z potrzebami ludzi, którzy albo chorują, albo są bezdomni, albo mają innego rodzaju problemy, więc cały czas na każdej niwie gdzieś tam możemy się wykazać i, i, i gdzieś działać w tym kierunku, żeby tym ludziom pomóc. Działamy również politycznie, jeśli czujemy taką potrzebę i, i, i gdzieś tam wspieramy jakieś polityczne akcje. Zdarza się to bardzo rzadko, aczkolwiek bywało, tak? Nie, nie, nie jesteśmy też jakoś specjalnie mocno zaangażowani tutaj w politykę, a, ale jeśli ta polityka miała służyć miastu czy klubowi, no to na pewno nasze akcje były realizowane w tym kierunku. Także mówię, dzisiaj kibice działają troszeczkę zupełnie, działają troszeczkę inaczej i, i te potrzeby pomocy innym, potrzeby organizowania akcji są praktycznie regularne i cały czas w miarę możliwości staramy się brać w nich udział.
Byłeś autorem historii, która ukazywała się w zinie Gwardzista i też występowałeś w książce Honorem naszym jest wierność. Mógłbyś opowiedzieć o tej działalności wydawniczej kibiców?
Tak, to były czasy jeszcze początek lat dziewięćdziesiątych. Nie było internetu, nie było żadnych takich nośników medialnych, że tak powiem, to więc taką komunikacją główną były w tamtym czasie ziny, takie pisma, biuletyny podziemne, które wydawali kibice. No i my taką inicjatywę też stworzyliśmy, rozpoczęliśmy wydawanie zina o nazwie Gwardzista. Wydaliśmy Bodajże dziesięć numerów, to był taki ten pierwszy rzut, który ja z kolegami organizowałem, wydawałem. Były, były wydawane nieregularnie, ale średnio raz na pół roku. Opisywały o, o, o problemach kibiców, o analizę meczów, analizę działań kibicowskich. Później ten zin na chwileczkę przestał istnieć i następnie znowu się pojawił, reaktywował się, reaktywowali go kibice, młodsi kibice Gwardii Koszalin. Pojawiło się znowu kilkanaście bodajże numerów. Spotkał się dosyć, tak, z takim dosyć fajnym aplauzem i, i gdzieś tam, gdzieś tam był rozchwytywany w tamtym czasie, prawda? I teraz czasami też tęsknimy za tymi zinami, bo jednak one naprawdę dużą robotę robiły. Chociaż dziś byłoby to trudne oczywiście, bo mamy internety, mamy inne media i gdzieś poprzez te media możemy wiele informacji przekazać, aczkolwiek ten sentyment pozostał. Wydawaliśmy jeszcze ziny ogólnopolskie. Staraliśmy się po prostu jak najwięcej zareklamować, sprzedać tych informacji szerszej grupie kibiców. Wtedy była taka moda w całej Polsce, tych zinów była masa. Ja do dzisiaj trzymam w domu sterty takich zinów i czasami jak wracam do nich, to aż łezka się wokół kręci, jak ten sentyment się w człowieku obudzi i przypomni tamte stare czasy. Później napisałem tą historię o kibicach Gwardii, bo to wymagało jednak jakby zebrania tych wszystkich sytuacji, całej tej wiedzy, tych wszystkich lat działania kibiców Gwardii Koszalin. A jest ona bogata, ta historia, bo przecież sam początek taki oficjalny kibiców Koszalińskiej Gwardii, wtedy jeszcze nazywanych szalikowcami, miał miejsce w siedemdziesiątym pierwszym roku, aczkolwiek z dobrych źródeł wiem, że już wcześniej kibice Gwardii Koszalin w latach sześćdziesiątych, a nawet i pod koniec pięćdziesiątych już gdzieś działali aktywnie, może nawet nie tyle co jeździli na mecze, co chodzili na mecze, bo potrafili całą wielką grupą w kilkaset osób przejść do miasta na mecz, wtedy bodajże miejscowego startu z Gwardią Koszalin, także te działania kibicowskie cały czas gdzieś miały miejsce już od dawnych, dawnych lat i warto było to opisać w historii, rok po roku, działania po działaniu. Była duża dynamika, dużo zmian, kiedyś kibice Gwardii Koszalin trzymali z Lechią Gdańsk, dzisiaj z Arką Gdynia, gdzie to jest w ogóle nie do pomyślenia, ale tak było. Jest to historia, która obrazuje działania kibiców Gwardii Koszalin na przestrzeni od trzydziestu lat, po ponad trzydziestu lat, bo historię zakończyłem pisać w wieku, przepraszam, w roku dziś dwa tysiące trzecim bodajże i znowu byłoby o czym pisać, tak jak mówię, dynamika jest duża i kolejnych dwadzieścia lat już przydałoby się tą historię dalej jakby dopisać, doprawić do tego, co już zostało stworzone. Następnie tutaj spotkałem się z Jankiem Kazimierzem Adamczykiem, pozdrawiam Cię, Janku, serdecznie, który zaproponował wywiad ze mną, taki spontaniczny wywiad na stadionie Gwardii. Usiedliśmy, nie było żadnej autoryzacji, była luźna rozmowa. On to ubrał w słowa, świetnie doszedł do takich, świetne pytania znowu, świetnie doszedł do, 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 do różnych takich tajników, o których się nigdy nie mówiło, ale potrafił umiejętnie to wyciągnąć od kibiców. Zrobił też wywiad z innymi kibicami, nie tylko z, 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 z naszej ekipy, czy też z, z ludźmi z, z ekip nam przyjaznych, ale również z wrogimi ekipami, którzy też mieli coś do powiedzenia na ten temat. Porozmawialiśmy z Jankiem o, o, o tej właśnie historii, przelaliśmy to tutaj na, na, na strony jego książki i mamy taką pamiątkę, coś co na pewno kiedyś w przyszłości będzie czymś cennym, a na pewno sentymentalnym, dla mnie bardzo wartościowym. I dla wielu, podejrzewam, dla wielu kibiców również.
A jak trafiłeś na Gwardię?
A trafiłem na Gwardię w osiemdziesiątym piątym roku bodajże. Gwardia wtedy grała dosyć dobrze, to była trzecia liga, ale walczyli wtedy o awans do drugiej i awansowali, bo to w osiemdziesiątym piątym, osiemdziesiątym szóstym w tym sezonie bodajże tak, awansowali do drugiej ligi. Ale piłką samą zacząłem się interesować już w osiemdziesiątym drugim roku, to była Mistrzostwa Świata w Hiszpanii, Espania osiemdziesiąt dwa. Następnie zapisałem się do sekcji piłki nożnej na Gwardii Koszalin. Tam też poznałem chłopaków, którzy, wiadomo, no, chłopaki grali w piłkę, byli z Gwardii. Zaczęliśmy się z tymi chłopakami grywać sobie w piłeczkę, później chodzić na Gwardię. Miałem bardzo dobrego kolegę ze szkolnej ławki, z którym dużo rozmawialiśmy o piłce nożnej, dużo rozmawialiśmy o, o kibicowaniu. Patrzyliśmy na te puste trybuny, bo akurat to był taki okres na Gwardii nieszczęśliwy, że ta stara ekipa, te starsze pokolenie zakończyło jakby swoją karierę w osiemdziesiątym drugim czy pierwszym roku bodajże jakoś tak. I przez kolejnych kilka lat na stadionie Gwardii nie było takiej zorganizowanej grupy kibiców, więc dało nam to poniekąd do myślenia i gdzieś w tym kierunku poszliśmy, żeby stworzyć taką chociaż minimalną grupę kibiców, żeby ci piłkarze grając mogli czuć za plecami swoimi ten taki oddech kibica, kogoś, kto wspomaga ich, żeby czuli się pewniej. I tak to się powolutku rozrastało, rozrastało i, i, i gdzieś powstała taka dosyć większa grupa, która nieprzerwanie od tamtego czasu działa do po dzień dzisiejszy.
Jeśli ktoś chce dopiec kibicom, to często mówi na nich kibol. Czy to jest obraźliwe określenie?
Zgadza się. No kibol to jest tylko taka etykieta i często, teraz zależy, kto tą etykietę przykleja. Jeśli przyklejają to kibicowi, przyklejają tą etykietę media, no to z reguły stawiają kibica w takim yy, złym świetle, prawda? Kibol, łobuz, nierzadko bandyta, chuligan. Yy, ale kibol dla mnie to jest człowiek, który jest takim kibicem zaangażowanym, który poświęcił wiele swojego czasu, zdrowia yy, swojemu klubowi. Jest zapalonym fanatykiem klubu, więc tutaj pojęcie względne. Ja słowo kibol, ten, ten termin określam jako, jeśli ktoś mnie tak nazwie, raczej będę czuł się dumny niż, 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 niż obrażę się, że zostałem tak nazwany. Uważam, że jest to Taki, takie określenie dla kogoś, kto naprawdę jest wielkim fanatykiem sportu.
Czy mógłbyś jeszcze na koniec powiedzieć, gdzie i kiedy nasi widzowie mogliby wziąć udział w obchodach siedemdziesięciopięciolecia Gwardii?
Cały czas obchody już trwają, tak jak wspomniałem, cały czas funkcjonuje wystawa na osiedlu morskim na ulicy Spokojnej w klubie Bałtyk. Jeszcze raz przypomnę, jest czynna w godzinach szesnasta dziewiętnasta w dni powszednie. Także zapraszamy serdecznie, bo naprawdę jest co oglądać i dla każdego sympatyka Gwardii Koszalin znajdzie się jakaś perełka, a to nie tylko chodzi o piłkę nożną, jak wspomniałem, tylko też o inne sekcje. Niektórzy nawet, ja sam nie wiedziałem nawet, że mieliśmy strzelectwo na Gwardii czy brydż sportowy i takie perełki też tam możemy zobaczyć. Są puchary, są zdjęcia, masa zdjęć, tysiące zdjęć, flagi, proporczyki, szaliki, odznaki, no, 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 różnego rodzaju zdjęcia z wydarzeń, jest masa fantastycznych rzeczy. Także zapraszam na tą wystawę, możemy cały czas oglądać, celebrować tutaj i cieszyć się wspólnie oglądając te gwardyjskie perełki. Następnie drugiego czerwca gramy mecz z ligowy z zaprzyjaźnionym Górnikiem Konin, którego kibice też tutaj się pojawią w Koszalinie i będziemy wspólnie świętować obchody siedemdziesięciopięciolecia istnienia Gwardii, a także przygotujemy i będziemy przygotowywać różne niespodzianki dla kibiców i dla, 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 dla mieszkańców miasta. Do tego jeszcze chciałem tutaj przypomnieć, że mamy pakiety przygotowane dla, dla kibiców, można je nabyć właśnie tutaj w klubie Bałtyk podczas tej wystawy. Tam są pamiątki okolicznościowe związane z siedemdziesięciopięcioleciem Gwardii, to jest edycja limitowana. Myślę, że każdy prawdziwy kibic Gwardii powinien mieć coś takiego w swojej kolekcji. I jeszcze będą przygotowane iluminacje, to będzie bardzo fajna sprawa. Nie chciałbym jeszcze zdradzać szczegółów, na bieżąco będziemy wszystkich informować o, o naszych działaniach. Iluminacje to będzie kwestia związana tutaj z racami, ze świecami różnego rodzaju dymnymi, co w efekcie ma stworzyć bardzo fajny efekt, potężny. Też będziemy zapraszać mieszkańców miasta na to wydarzenie. Chcemy naprawdę godnie uczcić siedemdziesiąt pięć lat istnienia naszego klubu. No to jednak piękny wiek, jakby nie patrzeć.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję Państwu za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie.